Przed nami drugie 45 minut.
I miejmy nadzieję, że City nie spuści z tonu.
Bernardo. Hazard. Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Kevin De Bruyne! No i zmarnowana okazja na podwyższenie prowadzenia. Kante. Azpilicueta. Ponownie celnie podaje. No, jeśli w drugiej połowie zagra tak, jak grał w pierwszej, to mamy murowanego kandydata na zawodnika meczu.
Świetnie mu idzie. Dwie bramki to nie przelewki. Wydatnie pomógł zespołowi objąć prowadzenie i utrzymać się do końca pierwszej połowy.
No, najwyraźniej trener uznał, że pora coś zmienić w grze i będzie zmiana.
Zawodnik rezerwowy za chwilę pojawi się na boisku.
Widzimy tu, jaki będzie kolejny mecz Premier League. Ładnie pomyślane. Higuain! Niebezpiecznie, ale blokuje ten strzał. Riyad Mahrez. Robert Lewandowski. Hazard. Allan. Higuain strzał! Pewna interwencja Edersona. Nie dał się zaskoczyć. Bernardo Silva. Blisko pole karne. Znalazł się na czystej pozycji. Jest! Tak jest! Gol! Świetnie! Naprawdę kapitalnie to zrobili. No dzisiaj imponuje formą. Tą bramką kompletuje hat-tricka w tym spotkaniu. Nie ma litości dla rywali. Hat-trick.
Kompletuje dzisiaj te bramki, tylko pozazdrościć. Fenomenalna skuteczność.
Substitution for Manchester City, coming off the pitch, number 8, Antonio Barrera, to be replaced by number 23, Fernandinho.
Te dwa zespoły dzieli przepaść, jeśli chodzi o poziom gry. Allan.
Manchester City goal, number 20, Bernardo Silva.
Kevin De Bruyne. Riyad Mahrez. Robert Lewandowski. Okazja Lewandowskiego. Bramka dla Manchesteru City. Dzisiaj pokazuje nam prawdziwą piłkarską klasę. Ma na koncie już dwie bramki.
Substitution for Manchester City coming off the pitch, number
Ten chłopak pokazał się dzisiaj z jak najlepszej strony.
Po tak udanym występie może zejść z boiska z czystym sumieniem.
17, Kevin De Bruyne. Coming onto the pitch, number 16, Thiago.
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili.
Manchester City goal. Number 9, Robert Lewandowski.
No, wygląda na to, że będziemy mieli zmianę.
Trener najwyraźniej nie jest zadowolony z gry niektórych zawodników.
Mahrez. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? Przenieśli grę z własnego pola karnego. Hazard. Frank Fabra. Eden Hazard. Kante. Hazard teraz sam na skrzydle. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczek. Szansa na oddanie strzału. Pewna interwencja Edersona. Nie dał się zaskoczyć. Lewandowski. Citizens konstruują atak. Jest pod presją. Ustawiają piłkę w narożniku boiska.
Substitution for Chelsea coming off the pitch, number 5, Jorginho, to be replaced by number 17, Mateo Kovacic.
Będą dośrodkowywać z rzutu rożnego. Proszę tylko posłuchać, kibice zgotowali schodzącemu zawodnikowi owację na stojąco.
Substitution for Manchester City coming off the pitch, number 20, Bernardo Silva, to be replaced by number 21.
Alcantara w pole karne. Mogło być groźnie po tym rzucie rożnym, ale bramkarz wiedział, co ma robić. Można powiedzieć, że zespół gości uciszył trybuny swoją grą, prawie nie słychać już dopingu.
Chyba kibice nie wierzą, że coś tu się jeszcze zmieni.
No, chce coś zmienić trener, a więc wprowadzi nowych zawodników.
Przy linii bocznej trwa szybka rozgrzewka.
Mecz powoli się kończy. Pozostało jeszcze 5 minut regulaminowego czasu gry. Jesteśmy świadkami zmiany w zespole Chelsea. W ostatniej chwili przejęli. Skrzydłem ruszyli gracze Chelsea. Mają sporo miejsca w bocznej strefie boiska. Powinien dośrodkować. Musi teraz wyjaśnić. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Alan.
The fourth official has indicated there will be a minimum 2 minutes added time.
Higuain strzela! Bramkarz dziękuję mu za tę interwencję. No można powiedzieć, że strzelał Panu Bogu w okno.
Do końca meczu została już ostatnia minuta. Przeciwnicy nie byli w stanie podjąć równorzędnej walki. Ostateczny rezultat 5-1. Grał dzisiaj wprost fenomenalnie. Jeden z najlepszych jego występów ostatnio.
Tak, błyszczał niczym gwiazda pierwszej wielkości, a rywale nie byli w stanie przerwać jego koncertu strzeleckiego. Rozmawialiśmy wcześniej, że jest od jakiegoś czasu w dobrej formie, ale tym hat-trickiem przeszedł samego siebie. Cała jedenastka.